Piu. No co ty robisz znowu? Piu, piu, piu. No teraz cię będzie się Sigmusie. Nie! What the hell? Nic on ci nie zrobi, spokojnie, Sigmusiu. Napieprzamy! Let's go! Już, już po tobie. Piu, piu. Bum. I tu. Zobacz, koniec. To? Tu, tu. No i teraz idziemy. No i teraz ten nerwiacz hejtowy zainfekował całą ziemię i teraz będzie źle. O nie, ziemia się stała czarna. Co my teraz zrobimy? To jest finalna wersja nerwiacza hejtowego. O, no. Bardzo grzeczny, wiem, nerwiacz hejtowy, bardzo grzeczny. Bardzo, bardzo grzeczny. Ciekawe, czy będzie grzeczny w następnym odcinku Amika Sigma. No a jeśli wam się spodobało, to stawcie lajka i suba na moim kanale. I oczywiście, jeśli chcecie, to możecie wpaść na mojego Discorda, do którego link daję wam w opisie. Okej, no to pa!